Cześć! Jeśli marzysz, aby wbić Grand Championa, to oglądaj do końca uważnie. W tym filmiku pokażę Ci, jakie błędy popełniają wysokie czempiony i dlaczego nie mogą wbić tego Grand Championa. Zapraszam! W pierwszej analizie skupimy się na graczach drużyny niebieskiej, ponieważ w tej drużynie znajduje się mój widz, pan Paweł. I od razu mam sytuację taką, że i jego teammate i pan Paweł wracają. I to jest piłeczka pana Gamina, jednak pan Paweł decyduje się zaatakować tą piłkę i to jest duży błąd, ponieważ to jest piłeczka Gamina. Pan Paweł w tej sytuacji powinien, będąc w tym miejscu, widząc sytuację, że kolega przeciwnik atakuje piłkę i będzie tę piłkę zbijał w kierunku ich bramki, i widząc swojego teammate'a, widzisz go tutaj, prawda? On jest tutaj, jest, siedzi sobie tutaj, o, zamazałem. No ale jest tutaj, nie uciekł, nie zniknął. Jego to jest piłeczka, on tę piłkę atakuje. Pan Paweł w tym momencie, powiem, ma dwie opcje tak naprawdę. Albo ufa swojemu teammate'owi, że on piłeczkę fajnie odbije i pan Paweł wtedy robi coś takiego, że idzie po tą seteczkę i czeka tutaj na podanko w tę stronę. Albo jest druga sytuacja taka, że pan Paweł nie ufa swojemu teammate'owi i jedzie sobie bardzo ładnie tędy, tędy, tędy na długi słupeczek. I wtedy, w zależności od tego, co się wydarzy, drużyna niebieska ma piłkę pod kontrolą. Mamy kolejną sytuację, tutaj jeden teammate został zniszczony, pan Paweł coś zmisował, ale to jest fajna sytuacja. Gamin tą piłkę fajnie podaje do pana Pawła, może ta piłka nie jest jakaś turbo szybka, ale jest fajne podanie, ale jest pewien problem. Gamin niby podał, ale on nie myślał, że to nie było podanie i pan Paweł tutaj się wylał, okej, zrobił backflipa, no nie wyszło, chciałem się direct, prawda? Ale Gamin nie powinien wskoczyć do tej piłki, bo to jest taki sam błąd jak na diamentach. I w tym momencie właśnie oboje gracze drużyny niebieskiej są w powietrzu, czyli to jest ten podręcznikowy błąd. Gdzieś są w tym samym sektorze boisko, też w ogóle już dwa błędy. <clears throat> Trzeci błąd jest taki, że w tym momencie ani pan Paweł, ani Gamin nie mają momentum i przeciwnicy mają pustą bramkę. Także kolejny błąd, nawet na czempionie, double commit i takie niewidzenie swojego teammate'a. Ja tylko przypomnę ponownie, że jak macie kick-offa, wygrywacie, to nie jedźcie po setkę, tylko followujcie, bo zobaczcie, co się dzieje. Gamin robi fajnego kick-offa, piłka się idealnie turla, przeciwnik pomarańczowy został w bramce, to jest jeszcze gorsza opcja, ale jeżeli pan Paweł sfollowował tego kick-offa, to na spokojnie mógłby sobie teraz tą piłeczkę zgarnąć, wziąć ją sobie na daszek i w tym momencie walnąć jakiegoś flika i byłoby 3-0 dla drużyny niebieskiej i mieliby ten meczyk już pod kontrolą. A tak to z tej sytuacji wyszło tyle, że tutaj Gamin próbował coś zrobić, fajnie okiwał jednego z przeciwników i w tym momencie zrobił bardzo złe podanie, podał do przeciwnika I pan Paweł tak naprawdę no nie miał co z tym zrobić, musiałby naprawdę się wysilić, musiałby być troszeczkę dalej, z drugiej strony no zaufał teammate'owi, że poda bardziej w jego kierunku, bo jakby Gamin w tym momencie zrobił podanie nie w tę stronę, tylko w tę stronę, no to pan Paweł mógłby tą piłeczkę bardzo fajnie, z dużą siłą uderzyć w kierunku bramki przeciwnika. Wyszło inaczej. No cóż, mogło być 3-0, jakby pan Paweł, znaczy była duża szansa na 3-0, gdyby pan Paweł to sfollowował do kick-offa. Nie sfollowował, Gamin zrobił błąd przy podaniu, no i zamiast 3-0 jest 2-1. Ogólnym błędem, którego nie polecam robić, jest challenge'owanie piłki od boku. Jeżeli jesteście w takiej sytuacji jak pan Paweł i przeciwnik i wy challenge'ujecie tą piłkę od boku, to jest duża szansa, że i tak przeciwnik się przebije, ponieważ no jeżeli złożymy, prosta fizyka, jeżeli złożymy dwie siły i siła idzie jedna w tę stronę, druga siła idzie w tę stronę, no to wypadkowa jest w tę stronę i to jest dla nas niekorzystne, prawda? Dlatego nie challenge'ujcie od boku. Jeżeli jest taka sytuacja, to róbcie fake challenge. Róbcie fake challenge, wtedy przeciwnik jest szansa, że tą piłkę odbije po prostu. Nie będzie taka mocno jakby jak spinczowana między wami. I wtedy wasz sojusznik może tę piłeczkę fajnie przejąć, a wy robicie nawrotkę i jazda z kontratakiem. Tutaj mamy rozbicie, pan Paweł po tą piłkę i jedzie i jest taka sytuacja, że niszczy przeciwnika i kompletnie traci momentum, ale przegrywa kick-offa i jest teraz niebezpieczna sytuacja i pan Paweł moim zdaniem w tym momencie zamiast jechać i ufać swojemu sojusznikowi, że tą piłkę challenge'uje i wygra, i jechać po setkę, moim zdaniem w tym momencie jak przegrywacie, czy jest taki kick-off, że niby jest dobrze, bo nie ma przeciwnika, jest wojennego, ale piłka odbija się na waszą połowę, ale jest dostatecznie blisko was, to ja bym radził zawsze być przy piłce w takiej sytuacji i jechać tutaj w tą stronę, próbować blokować drugiego przeciwnika, żeby nie miał takiej czystej sytuacji do strzału. Wtedy też możliwe, że wasz sojusznik zostanie bardziej w tym sektorze i poczekać, co się wydarzy. Jeżeli się wam uda tą piłkę zbić gdzieś na bok, gdzieś ją zahaczyć i ona się odbije gdzieś w tym kierunku, to wasz sojusznik elegancko tą piłkę bierze. Drugi jest rozwalony, więc albo się respi tutaj, albo się respi tutaj. Jest dalej od tej piłki. I macie sytuację fajną do strzelenia bramki, bo i ten gość nie ma boosta, jest tam ten gość na obronie, więc macie sytuację 2 na 1. Jeśli natomiast jesteś już Grand Championem i marzysz o tym Super Sonic Legendzie, zapraszam cię na Discorda KRETOWISKO, podeślij swojego replaya, link w opisie. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym, abyś wiedział, że posiadam kod twórcy. Jeśli podoba ci się moja twórczość, będę bardzo wdzięczny za jego użycie podczas zakupu w Rockecie i nie tylko.
W drugiej powtórce ponownie skupimy się na graczach drużyny niebieskiej. Ponownie bardzo serdecznie pozdrawiam Pawiksa, mojego widza, który podesłał mi tego replaya. Mamy taką sytuację, piłka jest na połowie boiska, na przybocznej ścianie, ta piłeczka jest raba, Pawix cofa się, zbiera boosta. Przeciwnik uderza tą piłkę o ścianę, uderza tą piłkę za raba i ten rab kompletnie nie powinien po tą piłkę jechać. To jest piłeczka Pawiksa. Jakby rab został w tym miejscu, o, poczekał sobie tutaj i patrzy, okej, przeciwnik się wylał, nie ma szans nic z tym zrobić. Aby wbić Grand Championa, gracze powinni zachować się następująco. Rab zostawia tą piłkę i jedzie tutaj wzdłuż ściany. Pawix czeka, aż ta piłka się odbije gdzieś tutaj w tym miejscu, podjeżdża i po bounce, jak piłka się odbija, wali piękną petardę do raba, a rab redirect na bramkę. Jeżeli jest taka sytuacja, że widzicie, jak na obrazku, że przeciwnik odbija tą piłkę o ścianę, już nie ma na nią kontroli, tam się przywalił w tą ścianę tak, że będzie miał kompletne recovery od czapy. Drugi jest przeciwnik bardzo daleko, to jesteście tymi pierwszymi, którzy challenge'owali tego ziomeczka, no to nie atakujcie tą piłkę, jeżeli ta piłka nie jest jakaś turbo niebezpieczna i widać, że ona wolno leci, tylko właśnie spójrzcie, czy wasz sojusznik jest już za wami fajnie ustawiony i może wam podać. Jak widzicie, że on tam jest, no to ustawcie się do podania. Wtedy Pawix ma dwie opcje. Albo sobie tą piłkę fajnie właśnie walnie do raba i on robi redirecta, albo tą piłkę sobie tutaj przyjmuje i podciąga akcję do przodu z piłką na dachu. Wtedy ten ziomek musi go challenge'ować. Jak zrobi fajnego flika, to zrobi flika takiego, że albo strzeli bramkę, albo poda do raba, albo odbierze piłkę od backboarda i wtedy rab ma pustą bramkę. Po tym zagraniu piłki przez raba wyszła taka sytuacja, że Olisa DB wybija piłkę ze ściany i ją followuje. I Pawik w tym momencie może nie mieć boosta, to jest prawda, ale minął wszystkie dwunastki. Pawik tutaj, jak się minęli, no, rab mu zabrał piłkę, to powinien sobie zgarnąć, no ma trzy dwunastki do wyboru. Wiedząc, że piłka jest właśnie po tamtej stronie boiska, to powinien Pawik sobie pojechać właśnie tutaj, dwunastki zebrać i być na obronie. Okej, to jest krótki słupek, wiadomo, ale Pawik zrobił coś niezrozumianego dla mnie. Minął wszystkie te dwunastki, prawda? I to jest pierwszy błąd. Drugi błąd jest taki, że w tym momencie to jest piłka Pawiksa. Rab jak kilka sekund wcześniej się wpierdzielił w piłkę niepotrzebnie, tak teraz tę piłkę odpuścił. Pawik zrobił no, kółeczko w bramce i zbyt za późno tą piłkę challenge'uje, prawda? Olisadebe robi sobie fajnego pincha, ground pincha, no i bramka dla przeciwnika. Pamiętajcie o tej zasadzie na dwójkach. Cały czas któryś z was musi grać presję na piłce na przeciwniku, więc jeżeli jest sytuacja, że Rap wali pincza o ścianę, przeciwnik przyjmuje tą piłkę i ją uderza w kierunku bramki, to mimo że on się wraca, właśnie Pawix powinien tą piłkę jak najszybciej challenge'ować, bo wtedy właśnie Rap ma więcej czasu na obronę i więcej czasu na reakcję, jeżeli ta piłka by się jakoś dziwnie odbiła. W tej sytuacji, gdyby Pawix od razu tutaj zamiast robić kółko do bramki, bo tu już mógł skręcić od razu już, jeszcze robił kółeczko dłuższe w bramkę. On w tym momencie, jak jest tutaj, jakby od razu ruszył z kopyta w tę stronę, to myślę, że mógłby być już gdzieś tutaj w tym momencie, więc już tutaj na pewno by tą piłkę challenge'ował. No i jakby wyskoczył do tej piłki, nie potrzebował do tego boosta, jakby do tej piłki wyskoczył, no to nie potrzebuje boosta, Olisadebe jest 50, myślę, że ta piłka, patrząc na to, że Olisadebe wali w tą stronę piłkę, Pawix wali z tej strony, no to ta piłka powinna się spinczować i polecieć gdzieś w tą stronę i wtedy Rap może tą piłkę fajnie przejąć. Mamy tutaj rozbicie, Pawix followuje i teraz Rap przegrywa to rozbicie. Pawix zamiast boostować tutaj i jechać po tą setkę i jest teraz niebezpieczna sytuacja, tak? Olisadebe ma szansę na bramkę, no strzał nie najlepszy, Pawix broni. Ale jakby Pawix wziął tą piłkę od razu, czyli w tym momencie, patrzcie, ona się odbija tutaj od ścianki, Pawix zamiast jechać po setkę, tą piłkę sobie tutaj przyjmuje. I patrzcie, Pawix ma w tym momencie tę piłeczkę ładnie przyjętą, robi flika. Robi flika w tę stronę, z tej perspektywy będzie lepiej widać. Pawix przyjmuje tą piłkę, robi flika od razu, praktycznie momentalnie, jak najmocniejszego w tę stronę. Wtedy Rap zgarnia tę setkę tutaj, której nie widać i ma fajną piłkę, którą może albo od razu uderzyć, albo znowu przyjąć sobie i próbować kolejnego flika. Jeżeli by walnął fajnego flika na backboarda, to Pawix, followując dalej akcję, zbiera sobie jakąś tą dwunastkę, jedną, drugą, followuje akcję i strzelają bramkę na 2 do 1. A tak to niepotrzebnie oddajemy miejsce przeciwnikowi, dajemy mu szansę na strzelenie bramki i to nie jest dobre. Starajcie się właśnie jak najszybciej uderzać piłkę. Jeżeli właśnie widzieliście, że Olisadebe jechał na posetkę, więc wy zbieracie dwunastki, przyjmujecie piłkę i próbujecie podać do waszego sojusznika, który wykonywał kick-offa. Jeżeli widzicie, że przeciwnik od razu próbuje tą piłkę uderzyć, nie interesuje go setka, tylko próbuje ją od razu zredirektować, podbić się od ściany, no to musicie też się odpowiednio do tego ustawić. Na pewno nie robicie tak jak Pawix, że followujecie kick-offa, przegrywacie kick-offa, to nie jedziecie po setkę do narożnika swojego, tylko zbieracie dwunastki i kontrolujecie piłkę w przypadku, kiedy przeciwnik jedzie po setkę na środku, ale jeżeli przeciwnik tą piłkę razu challenge'uje, no to też wy musicie razu tą piłkę jak najszybciej challenge'ować, byle ją odbić szybciej od przeciwnika, bo jesteście osobami ostatnimi, więc musicie tą piłkę odbić tak na tyle dobrze, aby kupić czas sojusznikowi, aby wrócił do obrony.
Jeszcze jeden taki błąd przy rotacji. Tutaj Pawik zrobił akcję, tutaj mu speed flip nie wyszedł i zwolnił momentum swoje, musiał boosta zużyć znowu. I teraz jest fajna sytuacja, tak? Bo Kogamono tutaj wraca na bramkę i jest rozpędzony w kierunku tej bramki, a Rap jest fajnie ustawiony do podania. Wystarczyło tylko tą piłeczkę lepiej uderzyć, bo to wyszło wtedy, wyszłoby super podanie do Raba i Koga Momo nie miałby szans na obronę. Wyszło podanie do przeciwnika, ale teraz to jest piłka Raba. Jak mówiłem już wcześniej w tym filmiku. Najpierw atakujecie, dotykacie piłki, robicie presję. Zrobiliście to mieliście zrobić, nie wyszło wam ewentualnie, to piłka jest sojusznika, nie ma innej opcji. Nie jest znowu wasza piłka. Ale Rab tutaj się cofa, nie wiadomo dlaczego, i Pawix też się cofa. I Pawix robi błąd taki, że hamuje sobie, bierze jeszcze tą setkę z rogu, nie wiadomo dlaczego. No i wraca, rotuje po tej połowie, po której leci piłka, więc pamiętajcie, no w tej sytuacji jak idzie podanie i wam nie wyszło podanie, to wy nie jedziecie za piłką, nie wiem, próbujecie rozwalić przeciwnika, cokolwiek, no chyba że jest taka szansa, zawsze próbujcie zrobić demo, demo jest OP, pamiętajcie, ale jak jest taka sytuacja, no to Pawix powinien na spokojnie wracać tutaj środkiem, zbierać dwunastki i na bramkę na dłuższy słupek, a Rab powinien tą piłkę gdzieś tutaj sobie przyjąć, tak, z tej ścianki gdzieś się uderzyć. Fajnie by tak było, jakby tak zrobił. Inna sytuacja jest taka, że właśnie widzicie, że wasz sojusznik tę piłkę tutaj gdzieś przyjmie, no to wy jak tutaj cofacie, no to robicie tak kółeczko, tak, aby być tutaj gotowym do podania, bo jak fajna piła pójdzie, to wy możecie walnąć znowu directa i zrobić niebezpieczną sytuację na strzelenie bramki. Dziękuję za obejrzenie do końca. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj w sekcji komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!